Cześć, witam Was bardzo serdecznie w końcu w kolejnym filmie. Naprawdę dużo ominęło. Nowy serwer, core, system zamków, który nowa epoka. Przepraszam, że nagrałem, bo ostatnio postanowiłem po wyświetleniach, zauważyłem, że wolicie Forge of Empires, więc już wracam. Bardzo Was też komputer zaczął, że wideo nie chcę nagrać teraz, żeby wleciał film. Bardzo dużo zaległych max. Te mam teraz e, na kanale wyświetlenia. To naprawdę złapałem się za naprawdę bardzo wam się podobała ta seria. I dlatego na razie zobaczę, że bardziej to też bawi. Jeden użytkownik prosił o więcej wyświetleń się dziś bawi ten. Więc y, dzisiaj dużo naprawdę filmów i dużo. Jak widzicie, jestem w poprzedniej. Przyszedłem tak, ponieważ że to już czas, to już czas wejść do nowego. Mówiłem dlatego kolorową, że oczywiście mieć perły. Eee, rozwijam na dziesiątym nowym atlas dziennie wpłacają perły do e, e, co jeszcze? U handlarza antyka o tych punktach zamkowych to zobaczę wam w następnym odcinku. Troszkę tego się pojawiło, więc teraz będziemy to robić. Tu zainwestujemy No bo jak sama ona to warto, ale tak to bierzmy to. Tak, bo ogólnie y, mamy już pierwszy, y, pierwszy podstawowym zamku, który nagradza za odpowiedni film. Zbieram ogólnie budynek event. Widzę czeladników, że na sam koniec mi spychnęli do tej ligi tych wow, cztery. Zainwestujmy. E, ogólnie to razem z tym to jest, a bez tego naprawdę dużo. E, bez tego, który nick. Przyszedłem też do gildii, jakby teraz jestem po prostu przyszedłem sobie tamta była nowa liga. E, tu mamy, widzimy, półtora miliona pięćset jedenaście tysięcy sześćdziesiąt dwa, już ledwo co widzicie ile. Naprawdę ostry rozwój. Patrzcie też, też te bronie od ulice, nędzarnie, nędzarnie. Mam jeszcze towarzystwo, sobie zmienić datę powstania. Patrzcie sobie, dziewięć dzisiaj, szesnasty, tak, dziewięć roku. Też muszę wam się, się zobaczyć, bo po prostu ja nie chcę nagrać chęcią jak motywacja. Jak, jak mam chęć po prostu nie grałem. Też niektórzy się pytali, jaki E, czyli tak. Można w pobocznych serwerach jestem w jak mówiłem, i mam nick Liechtenstein.
Liechtenstein. Tak to wygląda. Myślę, że poinformowałam wam, co było. Widzimy, fort, tawerna się. E, mam już tawernę full wypas. Zobaczcie, mamy obrus, dywany. Tak tego się ekskluzywną tawernę mam już. Też jest. To jest no, się. Tu osadę sobie. Nie mam, nie, nie mam chęci. Nie dość, że jedno miasto tu dać. Jeszcze mam tak. To chyba tyle ze zmian. Ja idę na grę. Dziękuję wam za obejrzenie tego. Mówił M R Kamil.